Halo? Halo, tu Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk, słucham.
Czołem, dzień dobry, Eugeniusz Sendecki z Warszawy. Proszę.
Aha, czołem, dzień dobry, Eugeniusz Sendecki, z Warszawy dzwonisz.
Tak, jest w tej chwili, mija już wtorek, wtorek szesnastego lutego dwa tysiące szesnastego roku
No zgadza się, tak na kalendarzu wisi.
i przed chwilą zelektryzowała całą polską opinię publiczną ta informacja, że żona, żona Kiszczaka, wdowa po Kiszczaku, po generale Kiszczaku, e, zwróciła się do I P N-u z ofertą, że sprzeda e, materiały obciążające T W, tajnego współpracownika, e, pseudonim Bolek. No, pojawił się pan już w rządowej telewizji, w T V P Info pojawił się pan profesor Gliński, czyli wicepremier, który odniósł to wszystko niestety do Lecha Wałęsy, dlatego dzwonię do Gdańska, dzwonię do ciebie, Sławku, i mam do ciebie prośbę, kilka słów na temat Wałęsy.
Rozumiem, mówisz, mów,
Czy zwrócisz się do niego? Czy Pomorska Telewizja Narodowa, czy Pomorska Telewizja Narodowa zwróci się do Lecha Wałęsy z prośbą o komentarz?
rozumiem, rozumiem, czy ja dobrze, czy ja dobrze zrozumiałem? Zaraz, zaraz, czy ja dobrze zrozumiałem, czyli wdowa, jak mówisz po Kiszczaku, po prostu ujawnić chce dokumenty o Lechu Wałęsie. Z tego wynika, panie redaktorze Sendecki.
No tak to zostało zinterpretowane nie przez byle kogo, tylko przez wicepremiera, profesora Glińskiego, który od razu w rządowej telewizji, będąc świadom tego, co mówi, będąc trzeźwym, w studiu powiedział, no niestety dał do zrozumienia, wskazał, że to jest sprawa, dalsza część sprawy Lecha Wałęsy.
Czyli profesor od kultury. Słuchaj, ja za chwilę usiądę, bo ja tu mam takie specjalne krzesło, jak widać na mojej kamerze, Solidarność osiemdziesiąt, bo ja, jak chcesz wiedzieć, i na pewno wiesz, bo to ja jestem, ja jestem człowiekiem, który brał udział w strajku sierpniowym w osiemdziesiątym roku, kolego, i byłem wtedy członkiem Międzyzakładowego Komitetu Strajkowego w Gdańsku i ja z Wałęsą miałem no, bliskie spotkania, że tak powiem, trzeciego stopnia, bo ja wielokrotnie się z nim spotykałem jako działacz związkowy, bo byłem też przy, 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 przywódcą strajku w Ośrodku Badawczo-Rozwojowym Meprozet w Gdańsku. No i potem członkiem M K S-u zostałem, Międzyzakładowego Komitetu Strajkowego, gdzie kilkaset zakładów pracy popierało strajk stoczniowców w Gdańsku, a ja się podjąłem bliskiej współpracy, bo spotkałem Andrzeja Gwiazdę i jego żonę Dudę Gwiazdę, a Anię Walentynowicz, Alinkę Pieńkowską i ja bardzo blisko współpracowałem. Byłem łącznikiem do zadań specjalnych w czasie strajku w osiemdziesiątym roku i z Wałęsą miałem też dużo kontaktów. I co mogę powiedzieć? Co mogę, co mam powiedzieć o Wałęsie, tak? I chciałbyś coś dowiedzieć się o Wałęsie?
To znaczy tak, właśnie, no Mamy kolejną odsłonę walki z Wałęsą, rozpoczętą, ta, ta walka, przypomnijmy, była rozpoczęta w czasie rządów Jana Olszewskiego, gdzie zgrzyt, zgrzyt pierwszy powstał, że, że Wałęsa to jest T W Bolek.
No tak, z Janem Olszewskim. No. Pierwszy rząd.
Tak. Potem mieliśmy, obserwowaliśmy bardzo długi proces, kiedy Wałęsa się kłócił, kiedy to wszystko no, było coraz bardziej takie śmieszne, groteskowe, ginęły dokumenty. No i teraz kolejna odsłona, kolejna odsłona, gdzie wicepremier państwa polskiego y, piętnuje Lecha Wałęsę w rządowej telewizji.
No tak, bo on był prezydentem, to chował dokumenty po swoim. No tak, ale jak chcesz wiedzieć, niedawno Wałęsa proponował w I P N-ie spotkanie i chciał od, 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 odkłamać swoją historię. To okazało się potem, że, że do tego spotkania nie doszło, bo ja też się wybierałem jako dziennikarz na spotkanie z Lechem Wałęsą do I P N-u. Jednakże Wałęsa w ostatniej chwili zaczął stawiać takie żądania, że I P N powiedział, że nie będzie robił tej konferencji prasowej z Lechem Wałęsą, jak wiesz. Tak.
No właśnie, czemu to ma służyć? O co tu chodzi?
No to chodzi, że Wałęsa po prostu, Lech Wałęsa mataczy. Ja tak to nazwę. Lech Wałęsa mataczy. O, no może to będzie zbyt dosadnie, ale taka jest prawda. No ja, ja powiem kilka historii, mogę opowiedzieć z mojego, z mojego działania w czasie strajku w osiemdziesiątym roku. Otóż chciałem powiedzieć, że byłem przywódcą strajku w Ośrodku Badawczo-Rozwojowym S O Z w Gdańsku. I jako ten przywódca dołączyłem do stoczni do, jako członek Międzyzakładowego Komitetu Strajkowego, bo tak kilkaset zakładów pracy, no, że tak powiem, na sali B H P miało swoje spotkania i po południu żeśmy jechali do zakładów pracy. Ale ja, ponieważ miałem motor Panonie, który od brata zabrałem, yy, z wałem, i po prostu no, stałem się łącznikiem do zadań specjalnych w czasie strajku. No i podjąłem bliską bardzo współpracę z Andrzejem Gwiazdą i żoną jego Joanną Dudą Gwiazdy, tak również Ania Walentynowicz i Anita Pińkowska, bo te trzy dziewczyny bardzo blisko ze sobą współpracowały, jak chcesz wiedzieć. Ja wam powiem, telewidzowie moi, no to były te czasy ciężkie. Ja byłem młody chłopak, bo ja miałem około trzydziestu dwóch, jedno dziecko miałem, no drugie dziecko dopiero jak wyszedłem z tego strajku, to dopiero drugie spłodziłem, ale wtedy miałem jedno dziecko. No ale żona mnie nie widziała przez ten cały czas strajku, bo ja po prostu wpadłem w czarną dziurę i byłem na Stoczni Gdańskiej. I jeździłem tym motorem tam, gdzie mnie kazano, bo miałem zawozić komunikację. Jak wiecie, nie było paliwa, nie sprzedawano paliwa, komunikacja miejska nie chodziła, więc jedyny środek lokomocji, no to pojazd własny, ale wtedy też paliwa nie sprzedawano. Więc powiem tak, było takie zdarzenie, Że żona Andrzeja Gwiazdy, Joanna Duda-Gwiazda, no niestety zachorowała, ponieważ no tam na tej sali P H P spali na styropianie, spali na krzesłach, gdzie się dało w nocy. Natomiast no chora, która miała gorączkę, ja po prostu poszedłem i chociaż mnie na stoczni tak nie znano, bo ja byłem z innego zakładu pracy, głową ręczyłem i załatwiłem siennik, materac taki siennik ze słomą, żeby po prostu ta chora mogła być po prostu w dobrych warunkach po-, położyć ją. No i ten siennik zataszczyłem na salę P H P z któregoś tam wydziału Stoczni Gdańskiej, głową ręcząc, że go oddam stoczniowcom, no i położyłem na niej chorą żonę Andrzeja Gwiazdy. W tym czasie też mnie wysłano akurat do rafinerii gdańskiej, gdzie przedtem pracowałem onegdaj, wcześniej przed, przed, przed pracą w Metozecie. I tam, proszę Państwa, właśnie pojechałem i, i się okazało, że miałem sprowadzić przywódcę strajku z rafinerii Tadeusza Stannego, on już nie żyje, świętej pamięci, ale Tadeusz Stanny nawet mi nie chciał paliwa wlać do mojego motocykla. Powiedział, że no przecież nigdzie nie można było kupić paliwa, że w rafinerii to on mi nie może dać paliwa, bo on jest po prostu to odpowiedzialny za wszystko i go potem będą rozliczać po strajku. No horror, horror, no przecież wiadomo, że w rafinerii tyle paliwa, że to głowa boli. No więc też nie chciał ze mną jechać, chociaż miał wyraźne ode mnie polecenie jechania ze mną na prezydium, bo miał niejaki Pyka przyjechać na rozmowy i trzeba było podjąć decyzję. A Tadeusz Stanny, jako że z dużej rafinerii gdańskiej był, no to on był tym jakby w prezydium tego Międzyzakładowego Komitetu Strajkowego. Niestety miał wiec jakiś, on nie może jechać, więc ja poszedłem i czekałem na niego. Poszedłem do sterowni. Tam akurat tak się złożyło, że ja jestem sternik morski. Wtedy byłem sternik jachtowy, a dzisiaj morski. No tam sterowniczym, który do, miał dyspozycję po południu całego zakładu dyspozycję, był właśnie sternik morski z taką dużą brodą. No i żeśmy się dogadali, ja czekałem, ale okazało się, że w pewnym momencie, kiedy ja się pytam, czy już skończył się wiec, tak, skończył się wiec, ale Tadeusz Stanny gdzie jest? No on pojechał już, zostawił mnie samego, beze mnie wyjechał, więc poleciałem po swój motocykl, panonie. Okazało się, że motocykl mój nie chce zapalić, nie chce zapalić. No później się okazało, jak już go odbierałem po, po strajku, że tam cukier wsypano do gaźnika, żebym nie mógł wyjechać. A, a no więc y, po prostu w tej sytuacji musiałem szybko podjąć decyzję. Dogadałem się z tym, z tym, z tym sterowniczym rafinerii i taką nysę, która miała radiotelefon i koguty, no bo oni mieli takie wozy swoje, jak gazownia, z niebieskimi kogutami. Tą nysę dostałem i pojechałem na stocznię. Okazało się, że na stoczni wcale nie ma już, nie, nie ma tego Tadeusza Stannego. On niby, że mimo że wyjechał wcześniej, to ten Tadeusz Stanny jeszcze nie dojechał do stoczni. No kiedy ja się udałem na salę B H P, okazało się, że tam, na tym sienniku, który załatwiłem dla chorej żony Andrzeja Gwiazdy, która miała temperaturę i gorączkę, no leży Lech Wałęsa i śpi. No więc ja go budzę. Okazuje się, że Lech Wałęsa e, Śpi, ja nie mogę go dobudzić. W końcu go dobudziłem, a on mówi, i się pytam, gdzie jest żona Andrzeja Gwiazdy, przecież ja dla niej ten materac siennik załatwiłem. A on mówi, że jest u góry, na dole w sali tradycji, znaczy na górze, w sali tradycji narodowej, bo tam stały statki, jeden do stu, które sobie przychodzili ci, kto kontrahenci, co chcieli kupić i mówili, ten kupujemy, na przykład Rosjanie, nie? Ze Związku Radzieckiego. No więc ja tam poszedłem zobaczyć, jak się ma chora żona Andrzeja Gwiazdy. Okazało się, że Lech Wałęsa się wysypiał na sienniku, który ja załatwiłem dla żony chorej Andrzeja Gwiazdy, a żona Andrzeja Gwiazdy leżała na, na pół centymetrowym dywaniku, przykryta swoim płaszczem własnym, chora. No więc prędko poleciałem po Alinkę Pieńkowską i po e, Anię Walentynowicz, świętej pamięci. No i, i one przetransportowały tą chorą żonę Andrzeja Gwiazdy do szpitala e, stoczniowego, bo myśmy zakładowy szpital był na terenie Stoczni Gdańskiej. No tak się zachował Lech Wałęsa, materac mu się po prostu należał, no bo on był przywódcą strajku. To jest jedna sprawa.
Słuchaj, Sławku, czy jak myślisz, czy to jest możliwe, że Lech Wałęsa był T W?
Zaraz, zaraz do tego dojdziemy. Opowiem teraz następną sprawę, która jest bardzo ważna. Podczas strajku Wałęsa poddał strajk bez zgody całego Komitetu Międzyzakładowego Strajkowego i podpisał porozumienie z dyrektorem Stoczni Gdańskiej Lechem, znaczy Gniechem, przepraszam. Lech podpisał umowę z dyrektorem Stoczni Gdańskiej Gniechem, w którym zawarł porozumienie, że stoczniowcy dostaną podwyżkę Stoczni Gdańskiej i że zbudują pomnik, tam te trzy krzyże to pod stocznią. Natomiast nic nie było o tych kilkuset zakładach pracy w tej porozumieniu, bo to było tylko porozumienie z dyrektorem stoczni. Nic nie było o tym, o tych zakładach, które strajkowały i wspierały stocznię. Solidarnościowy strajk był przecież. Okazało się, że, no, że, że Wałęsa po prostu, no, po prostu nas oszukał. Bo przecież my też strajkowaliśmy. Ja, mój zakład miał kilkaset osób, ale, ale, ale też pomagaliśmy, bo my w sektorze rolniczym mój zakład działał. Więc po prostu Alinka Pieńkowska, świętej pamięci, i Ania Walentynowicz weszły na wózek, bo stoczniowcy już opuszczali stocznię, jak Lech Wałęsa ogłosił poddanie tego strajku, podpisanie porozumienia z dyrektorem Gniechem Stoczni Gdańskiej. No i co się stało? No stoczniowcy zaczęli wychodzić, ale dzięki temu, że Alinka Pieńkowska i Ania Walentynowicz na wózku akumulatorowym przez megafon wzywały przez tubę, żeby wracali, to część została. Część została i to, i to nas uratowało. Następnego dnia zrobiło się spotkanie, bo przyjechali, bo zawsze rano przyjeżdżali z tych zakładów pracy na spotkanie plenarne w sali P K P i tam się okazało, jak to wyszło na jaw, że Wałęsa nas oszukał, że wszystkich nas oszukał, że wszystkie zakłady, które strajkowały, zostały oszukane, bo Wałęsa sobie tylko podpisał porozumienie z dyrektorem Stoczni Gdańskiej Gniechem. To się okazało, Że, że, że przegłosowaliśmy i odwołaliśmy Lecha Wałęsę z przywódcy strajku. Uwaga, odwołaliśmy Lecha Wałęsę w tym czasie, w tym momencie. No ale niestety, po jakimś czasie wpadł na mównicę Bogdan Borusewicz, on chodził w koszuli flanelowej, a mieszkał obok Andrzeja Gwiazdy, bo ja do nich chodziłem do domu. Mieszkanie obok mieszkania mieszkali, a, a za Alinką Pieńkowską, bo musicie wiedzieć, że Alinka Pieńkowska była żoną Andrzeja, Bogdana Borusewicza. No więc tylko nazwisko miała inne. Natomiast y, oni tam razem obok siebie mieszkali. No i ten Bogdan Borusewicz w tej koszuli flanelowej wszedł do mównicy i powiedział, że musimy Wałęsę przywrócić z powrotem na przywódcę strajku, bo jak nie, nie będzie robotnik przywódcą strajku, no to powiem, to powiedział tak, to, to tu wjadą czołgi, tu wjadą czołgi, tu wejdą, y, wojsko wejdzie i rozwali nas. No i niestety ten argument, ten szantaż Bogdana Borusewicza spowodował to, że ponownie zarządzono głosowanie i znowu wybrano Lecha Wałęsę przywódcą strajku. Tak w ten sposób Wałęsa się utrzymał na, na, na przywództwie strajku w Stoczni Gdańskiej.
Sławomirze, czyli ty od samego początku byłeś wśród tych prawych ludzi, którzy domagali się uczciwości, którzy obserwowali nie, no, budzące zastrzeżenia,
Ja nie obserwowałem, ja działałem
ale też widziałeś, no, doświadczałeś, o, doświadczałeś budzą, bu, budzących sprzeciw zachowań Lecha Wałęsy.
na własnej skórze.
I teraz tak, okazuje się, że wszyscy, którzy byli za Lechem Wałęsą, porobili kariery, a ty jesteś osobą znaną w Gdańsku z tego, że masz kłopoty, że
No mam wyrok sądowy, dwadzieścia godzin pracy społecznych na rzecz miasta Gdańska za, za tatuaż w polityce podstawie.
ty, ty na starość zostałeś no, osobą odgrywającą rolę pirata w,
Korsarza, korsarza, przepraszam, nie pirata, korsarza.
w miejscowościach wypoczynkowych nadmorskich.
To jest oficer Królewskiej Floty.
Jak myślisz, czy gdybyś wtedy, jak myślisz, chcę ci zadać pytanie, czy gdybyś wtedy stanął bezwarunkowo po stronie Lecha Wałęsy, czy twoja kariera potoczyłaby się inaczej?
Dobrze, ale, ale ja tutaj, ja tutaj chciałem jeszcze, jeszcze coś dodać, bo to jeszcze nie koniec. Ale ja nigdy w ten sposób nie patrzyłem, bo ja zawsze byłem za tym, żeby ludziom pomagać.
A mam właśnie o ciebie prośbę, żebyś popatrzył. Dzisiaj widzimy cię na sali sądowej, widzimy cię poniewierzanego, widzimy cię niedopuszczanego do zadawania pytań, tak jest, prawda?
Kopanego w, w szpitalu.
A gdybyś wtedy stanął po stronie T W, to jak myślisz, byłbyś premierem, marszałkiem Sejmu?
Może bym miał jakieś konfitury, no ale ja należałem do Gwiazdozbioru, a Gwiazdozbiór to Ania Walentynowicz, Andrzej Gwiazda, to byli ludzie dla idei działający, to nie byli ludzie dla konfituru. To nie byli ludzie, którzy chcieli coś dla siebie załatwiać. Myśmy byli ideowcami i mi się wydaje, że ja zawsze szedłem pod prąd i do dzisiaj idę.
Natomiast ja nigdy nie myślałem o tym, żeby, żeby mi sobie swoją karierę jakąś. Ja dzisiaj mam mieszkanie komunalne, w którym, w którym żyję i nie mam żadnego własnościowego. Nie jestem bogatym człowiekiem, jestem człowiekiem, który żyje na, za tysiąc dwieście złotych renty, bo niestety po wypadku w pracy no, musiałem po prostu, zakaz pracy dostałem, musiałem swoją firmę zamknąć i przekazałem cały majątek Fundacji Sławko, którą prowadzę do, od dziesięciu lat zresztą. Ale jestem tylko wolontariuszem, bo nie mam tam etatu. Wracając do tematu Wałęsy, jeszcze coś chciałem dodać, bo to jeszcze nie koniec. To, że Wałęsa, potem był strajk, po, po, po strajku, podpisaniu porozumienia gdańskiego, ja się zająłem, zająłem się tworzeniem Solidarności Rolników Indywidualnych. Nawet statut wpisałem tutaj na Pomorzu tego związku, to pan Szablewski mi w tym pomagał i, i tutaj znany działacz. Ale też powiem więcej, no jeździłem po terenie, tworzyłem struktury Solidarności Rolników Indywidualnych. Dlatego znam Gabriela Janowskiego, to jest mój dobry przyjaciel. I co się stało? Co się stało? Kiedy chciałem doprowadzić, bo w moim ośrodku badawczo-rozwojowym mechanizacji produkcji zwierzęcej Meprozet, gdzie byłem przywódcą strajku, ale ja potem nie zostałem przewodniczącym Solidarności, no po prostu postanowiłem tam założyć sekretariat struktur wojewódzkich Solidarności Rolników Indywidualnych i tak zrobiłem. Natomiast no, postanowiłem zjednoczyć, bo jak nie wiem, czy wiecie, pamiętacie, bo młodzież tego nie pamięta, ale to były takie czasy, że była Solidarność Wiejska, Solidarność Chłopska i Solidarność Rolników Indywidualnych. Czyli były trzy związki zawodowe rolników. No więc ja chciałem to, to towarzystwo zjednoczyć. I poszedłem do wojewody gdańskiego wtedy jako sekretarz Wojewódzkiego Związku Solidarności Rolników Indywidualnych i poprosiłem, żeby mi dał na zjednoczenie, na zjazd zjednoczeniowy halę Oliwii, halę Oliwii, taką znaną dużą halę. No i dostałem zgodę od wojewody Kołodziejskiego. Ale po trzech dniach, kiedy już zacząłem to wszystko nagrywać, organizować, znaczy trzy dni przed terminem odbycia się tej, tego zjazdu, dostałem odpowiedź, że niestety Warszawa się nie zgadza, żeby wojewoda dał tą salę i odmówili mi. Chociaż już wszystko było zawiadomienia powysyłane. Co się zdarzyło?
Czy brał w tym udział Lech Wałęsa, w tym wtedy zablokowaniu ciebie?
Zaraz właśnie dojdę do tego, moment, chwileczkę. I wtedy co się stało? No więc ja tych wszystkich rolników, którzy się zgromadzili pod halą Oliwii, bo jednak przyjechali, zaprosiłem do klubu Ster, który był na Grunwaldzkiej ulicy, tam gdzie Zarząd Regionu Solidarności. I tam po prostu się po prostu na sali klubu Ster, bo tam taki klub był Ster, oni się zebrali. No i ja próbowałem z nich stworzyć jedną delegację, żeby pójść do Lecha Wałęsy na spotkanie, bo oni chcieli się koniecznie z Wałęsą spotkać. Okazało się, że, że to jest niemożliwe, bo jedni mówili o, o swoim związku, drudzy o swoim, a trzeci jeszcze o swoim i każdy miał swoje ulotki i każdy się e, z tych rolników chciał e, być na topie. No więc się wkurzyłem, bo oni powiedzieli, że, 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 że oni nie zrobią jednej delegacji, więc poszedłem do Lecha Wałęsy i mówię: Lechu, chodź na dół i zrób porządek z tymi rolnikami. I co zrobił Wałęsa? Wałęsa zszedł na dół do tego klubu Ster i mówi tak, kto jest Solidarności Rolników Indywidualnych? A oni ręce do góry. No to na tą ścianę proszę stanąć.
To jest Solidarności Chłopskiej. A to znowu ręce do góry, to my. No proszę na tamtą stronę, proszę, na tamtą ścianę stanąć. A kto jest Solidarności Wiejskiej? No to byli od Kęcika ci od Kuronia, bo to byli ci, ci powiązani z Kęcikiem, a Kęcik to był podwładny Jacka Kuronia, którego zresztą notabene ja tu pierwszy witałem, jak go zwolnili z więzienia, to ja z nim Mercedesem jeździłem i woziłem Jacka Kuronia po, po naszym tutaj terenie. Więc po prostu Wałęsa rozstawił ich pod ścianami, pod ścianą. I potem mówi tak, słuchajcie, jeżeli wy zrobicie trzyosobową delegację tych trzech związków, to możecie do mnie przyjść. I tak zostawił i trzasnął drzwiami i wyszedł. I, i wyobraźcie sobie, że to zaskutkowało, że oni jednak się dogadali, zrobili tą trzyosobową delegację i poszli do Wałęsy. No Wałęsa jaki był, ale miał tę charyzmę przywódcy. Potrafił zapanować nad trudnymi sytuacjami. To ja to mogę powiedzieć, ale to jeszcze nie koniec moich spotkań z Wałęsą. Bo ostatnie moje spotkanie, no nie, no ostatnie to nie, bo jeszcze potem miałem spotkania na imieninach, byłem u niego dwa razy, ale mówię o tych czasach działań trudnych w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, bo to po okrągłym stole już było, kiedy ja założyłem Solidarność w swojej spółce Olikon, bo byłem kierownikiem robót antykorozyjnych i miałem nurków, nawet roboty podwodne robiliśmy, więc kupiłem motorówkę od marynarki wojennej, wszystko kupiłem, dwa żuki kupiłem, a to wszystko na przydziały było, do Syryjczyka niejakiego ministra jeździłem. No ale okazało się, że jak to wszystko w tej firmie kupiłem, to się okazałem, że już jestem nieprzydatny i mój, mój dyrektor spółki zatrudnił swoją rodzinkę i mi powiedział do widzenia. Czyli wypowiedzenie złożył, mimo tego, że byłem przewodniczącym Komisji Zakładowej Solidarności, ale miałem umowę na czas określony, więc mnie ustawa o związkach zawodowych nie chroniła. No i więc w związku z tym udałem się do Bogdana Borusewicza, który był szefem zarządu regionu wtedy, żeby mnie e, napisał pismo do mojego dyrektora, żeby mnie nie zwalniał. No, mój kolega Bogdan Borusewicz z lat osiemdziesiątych napisał to pismo miesiąc po tym, jak ja już byłem zwolniony. Szybko napisał. No więc kiedy już byłem bezrobotny, bo byłem bezrobotny w dziesiątym roku, udałem się do Borusewicza, żeby mi teraz jakąś pracę pomógł znaleźć. Okazało się, że on mi nic nie może pomóc. Więc po drodze służbowej powiedział szefem Komisji Krajowej Solidarności był Lech Wałęsa. Poszedłem do Lecha Wałęsy. I co się zdarzyło? Otóż Lech Wałęsa powiedział, że mam poczekać w sekretariacie. Ja pamiętam, że jakieś buty sobie kupiłem, bo w Żuku tam sprzedawali buty, a ja jako bezrobotny trochę schodziłem nogi i musiałem nowe buty kupić. Miałem te buty. No i czekam, a oni mi tam taki Drzycimski był, co doktorat zrobił na Solidarności, szefem tego kancelarii Wałęsy. To oni ten karton przeglądali, czy ja tam bomby czasem nie mam, nie? Byłem podejrzany wtedy. No ale Wałęsa w końcu przyszedł, jakąś panią wprowadził do gabinetu, kazał mi czekać. No potem wyprowadził tą panią, całował i mówi, no to co? O co ci chodzi? No ja mówię, że jestem bezrobotnym, byłem przewodniczącym Solidarności, a teraz jestem bezrobotny, chciałem, żeby mi Wałęsa coś pomógł, nie? A on mówi, idź do Bogdana Borusewicza. Ja mówię, Bogdana już byłem.
I on mi nic nie pomógł. No to Wałęsa wtedy powiedział tak: mów do mnie, panie przewodniczący, to cię wpuszczę do gabinetu. I to mnie spieniło. Ja powiedziałem do Wałęsy, wiesz co, ja jestem bezrobotny, ale dalej jestem przewodniczący swojej komisji zakładowej w spółce Olikon. I to też mów do mnie, panie przewodniczący, to będziemy sobie gadali, panie przewodniczący, i wejdziemy sobie do gabinetu. I Wałęsa powiedział do Wrzesińskiego i do jego chłopaków, że mają mnie wyrzucić z sekretariatu. I mnie wyrzucono, razem z tym kartonem, z butami. Wyrzucono mnie z sekretariatu Lecha Wałęsy. Tak mi Wałęsa pomógł, ale chciałem powiedzieć, że to była inspiracja do tego, że założyłem po, po, Polską Organizację Bezrobotnych. Poszedłem na pośredniaka.
Ale to znaczy, że te wszystkie kopniaki, które y, dostałeś, to były takie inspirujące dla ciebie, czyli miał szczęśliwą nogę.
Wałęsa mi dał. Inspirujące, tak, tak. No więc Wałęsa mnie, Wałęsa mnie zainspirował, Lechu, do tego, żebym założył Polską Organizację Bezrobotnych.
Szczęśliwą nogę miał. Yy, kochany Sławomirze, yy, mam do ciebie prośbę, bo już twoja wypowiedź trwa dwadzieścia dwie minuty. Posłuchaj, mam do ciebie prośbę. Idź w imieniu Telewizji Narodowej. Poproś Lecha Wałęsę o wypowiedź na temat tej sytuacji, która się wydarzyła, na temat tego, co zrobiła podobno, rzekomo żona Kiszczaka i I P N. Niech on się ustosunkuje. Poproś go po starej znajomości, żeby się wypowiedział o Telewizji Narodowej. Chcę o to, chcę, żebyśmy mieli taki wywiad, żeby nasi telewidzowie byli pierwsi, najlepiej poinformowani. Dziękuję Ci serdecznie za wypowiedź i pozdrawiam.
Ja się postaram, a ja kiedyś byłem, chciałem tylko powiedzieć, że byłem u Lecha Wałęsy.
Dla Telewizji Narodowej z Gdańska wypowiadał się Sławomir Ziembiński, Czerwony Korsarz, ahoj!
O, byłem